Wybierasz się gdzieś? Jakieś ostatnie słowa? Ha! Co warta jest dusza? Mój dom, moje zasady. Spędzimy razem całą wieczność. I jeszcze raz. Nie masz gdzie się ukryć. Nikt nie może ich uratować. Nędzne kundle to wasza smycz. A, słodki dźwięk cierpienia. Zaciskamy. Haczyk, linka i ciężarek. Biedne, zagubione dusze. Ciało jest więzieniem. Wij się jak robak na haczyku. Skujcie ich. Ja zły? <laughs> Możliwe. Uspokój się. Odpuść. Udręka ma tyle różnych odcieni. To ja kryję się pod łóżkami. Tędy. Rozpadasz się na kawałki. I co z tym zrobisz?
Krzyk w niczym ci nie pomoże, ale uwielbiam ten dźwięk. Jesteś mój. To ja mówię, kiedy jest koniec. Wyjdź i pobaw się. Jest życie, jest śmierć, a potem jestem ja. No wróć. Nikt nie ucieknie. Czyj umysł zniszczymy dzisiaj? O tak, będzie o wiele gorzej. Widziałeś kiedyś swoją duszę? A chcesz ją zobaczyć? Śmierć? Nie, nic tak prostego.